Cześć wszystkim, dzień dobry, ja jestem Ola, witam Was gorąco na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z moimi planami czytelniczymi na jesień. Jak widzicie, setup już mam taki typowo jesieniarski, to znaczy mam podstawioną tutaj przed sobą lampę, jedną, drugą lampę, żeby jako tako zyskać trochę światła, ponieważ za oknem czuć już bardzo mocno klimat hoa hoa. Nie będę śpiewać, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Ja już tutaj na regale mam nawet herbatkę zrobioną, co się raczej zdarza u mnie. Wchodzi jesień tutaj w klimaty, no to ewidentnie pojawia się też herbatka. I przygotowałam sobie tutaj taki mały stosik książkowo-papierowy, ale myślę, że pogadamy sobie też o książkach, które gdzieś tam na horyzoncie Legimi mi majaczą, ponieważ ja bardzo dużo słucham ostatnio audiobooków i jest to moje główne źródło korzystania właśnie z literatury, czytania i pochłaniania literatury. W ten sposób właśnie sięgam po największą ilość książek. Książki papierowe też wyciągnęłam, bo mam ich trochę tutaj u siebie i chciałabym je wyczytywać regularnie właśnie ze swoich regałów. I myślę, że bez zbędnego przedłużania ja sobie odstawię tutaj herbatkę, bo na kawkę to już jest za późno, przynajmniej w moim przypadku. I wyciągam tutaj książkę, którą już mieliście okazję zobaczyć na moim kanale, bo w ostatnim filmie pokazywałam wszystkie moje książki, które się u mnie na regałach znajdują. Prawdopodobnie tutaj pojawi Wam się odnośnik właśnie do tego filmu. Zapraszam Was bardzo serdecznie po obejrzeniu tego filmu oczywiście. I książka, którą sobie tutaj przygotowałam, to jest książka Bliźnięta z lodu. To jest książka, którą dostałam od Oli Książkochochliczki. Wiem, że Olu oglądasz ten film, więc oczywiście gorąco Cię pozdrawiam. To jest prawdopodobnie thriller psychologiczny, tak jak jest tutaj napisane u góry. I wyciągnęłam go dlatego właśnie z mojego stosiku książkowego, dlatego że jest to thriller psychologiczny, a ja ostatnio właśnie się w takich bardzo lubuję. Nie ukrywam też, że jeżeli Ola dała mi tę książkę i ona ją bardzo polecała, a Ola raczej się zna na właśnie thrillerach psychologicznych, to to jest moja dodatkowa rekomendacja. I jeszcze jedna rzecz, która mnie tutaj przyciąga, to jest bliźnięta. Nie wiem, czy wiecie, ale ja generalnie jestem zainteresowana tematem bliźniąt. Gdzieś tam na studiach, jak pojawiały się tematy związane właśnie z genetyką, gdzie obliczaliśmy różne rzeczy właśnie dla zestawu bliźniąt, jedno czy tam dwujajowych, to bardzo mnie to interesowało. Może powiem tutaj głupotę, ale jestem też bliźniakiem, jeśli chodzi o znak zodiaku, więc to taka może dodatkowa rzecz, ale bardzo się utożsamiam z tym znakiem zodiaku, więc yy, może nie wierzę jakoś bardzo w horoskopy i te rzeczy, ale jeśli chodzi o precyzowanie osobowości i przewidywanie osobowości właśnie patrząc na datę urodzenia, to tak, to ja w to wierzę, bo to się rzeczywiście u mnie bardzo mocno zgadza. No i właśnie ta książka ma w tytule Bliźnięta, więc myślę, że tutaj coś będzie z nimi nawiązywane. No i też tutaj jest napisane z tyłu w opisie, że jedna z bliźnią, jedna z bliźniaczek jednojajowych ginie, więc to też będzie pewnie jakoś powiązane z fabułą. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Nie jest ona gruba I właśnie myślę, że jeżeli Ola mi ją polecała, to ona będzie wpasowywała się w moje gusta. I jest to moja pierwsza pozycja właśnie na takim fizycznym T B R-ze. W ogóle jesień to dla mnie jest czas, kiedy ja właśnie najbardziej lubię sięgać po takie thrillerowe historie. Jest to czas, kiedy ja lubię taki dreszczyk emocji i troszkę strachu poczuć. Dlatego myślę, że nie zdziwi Was pozycja, którą wyciągnęłam jako drugą. Jest to Ruth Ware, Ta dziewczyna, książka, którą przywiozłam ze sobą też z którychś pewnie targów książki, albo dostałam ją w prezencie, już nie pamiętam dokładnie, ale właśnie jest to Ruth Ware, czyli historia kryminalno, pewnie thrillerowa, tak obstawiam. No i akcja tej książki dzieje się właśnie w Oksfordzie, e, więc to też myślę, że będzie ciekawe. Jestem ciekawa, jaka to będzie pora roku, bo jakby to była Oksford i jesień, to mogłabym sobie tak wyobrażać te opadające liście i może gdzieś tam jakąś krew w tle, więc myślę, że to też będzie książka, która się sprawdzi na tę porę roku. Jak wiecie lub nie, ja jestem już po lekturze kilku książek autorki i niestety większość z nich gdzieś tam powodowała we mnie taki pewien niedosyt, zostawiała mnie właśnie z takim niedosytem, niezaspokojeniem. Gdzieś tam ta autorka bardzo dobrze buduje napięcie, gdzieś ta cała sytuacja i cały rozwój fabuły dąży do jakiegoś momentu kulminacyjnego i na końcu po rozwiązaniu zagadek czegoś mi zawsze brakuje, więc jedynie Pod kluczem nie zostawiło mnie z takim niedosytem, więc jestem ciekawa, czy ta dziewczyna właśnie sprosta moim oczekiwaniom. Jest to jedna z dwóch książek właśnie, które, których jeszcze nie przeczytałam, tej, tej autorki, a które mam u siebie na regale, więc myślę, że jesień będzie idealnym czasem do tego, żeby właśnie nadrobić więcej książek tej autorki. Powiem Wam też, że ja jestem raczej realistką i chciałam, żeby ten T B R składał się realnie z książek, które jestem w stanie przeczytać papierowo. Dlatego mam teraz dla Was książkę przedostatnią z mojego T B R-u papierowego i przechodzimy teraz w klimaty fantastyczne, bo oczywiście thrillery, kryminały to jest czas jesieni. Tutaj właśnie jesień można, można poczuć tak w pełni. Tak, fantastyka też wydaje mi się dobrym właśnie gatunkiem do czytania jesienią, bo jest ona dość często cięższym gatunkiem takim, gdzie trzeba się może skupić bardziej na roz-, rozpisaniu świata, na tym, jak właśnie są przedstawieni ci magiczni bohaterowie i jesienią jakoś tak to skupienie lepiej wchodzi, więc wyciągnęłam sobie tutaj książkę, której jeszcze nie czytam, Crown of Midnight Sary J. Maas. To jest drugi tom Szklanego Tronu po angielsku. Bardzo ładnie tutaj ta okładka pasuje mi do mojego różowego oświetlenia, bo ona też jest, też jest taka srebrna, czarna i różowa. Bardzo mi się w ogóle podobają te wydania i chciałabym sobie zebrać wszystkie właśnie części tej serii w wydaniu angielskim. I dlaczego mówię, że jej nie czytałam? Ponieważ pierwszy tom serii, właśnie Szklany Tron, miałam okazję czytać kilka lat temu po angielsku i teraz niedawno zrobiłam reread. E, może sięgnę i pokażę Wam przy okazji, bo udało mi się nawet tutaj parę znaczników zrobić. Co prawda nie było ich jakoś tak bardzo dużo i w większości były to raczej negatywne znaczniki, bo wyciągałam tutaj sobie takie fragmenty, które irytowały mnie, bo główna bohaterka właśnie em, bardzo mocno mnie triggerowała tym, że jest taka super, hiper i w ogóle najlepsza na świecie zabójczyni, ale bardzo mało było takich e, powiedziałabym, przykładów z prawdziwego życia, które by pokazywały, że ona rzeczywiście takimi supermocami włada. No i gdzieś tam jak ona mnie tak triggerowała i denerwowała, to sobie zaznaczałam te fragmenty, żeby się trochę z nich pośmiać, ale były też fragmenty, które mm, w jakiś tam sposób pozytywnie na mnie wpłynęły. Sorry, coś mi tutaj e, włosy tak do buzi lecą. E, przy okazji już sobie zrobię przerwę i się napiję łyka herbatki. No i właśnie po tym rereadzie Szklanego Tronu po angielsku postanowiłam kontynuować tę serię dalej i kupiłam sobie drugi tom. Ja je zamawiam chyba na Empiku, wydaje mi się, że cena jest prawdopodobnie taka sama, jakby się ją kupowało za granicą, bo ja tę pierwszą część przywiozłam sobie z Wiednia jako pamiątkę, nawet tutaj mam taką naklejkę, a tę już zamówiłam online i też do mnie przyszła bezproblemowo. Jeżeli jesteście w ogóle zainteresowani kupowaniem książek po angielsku, to myślę, że teraz już jest czas, kiedy one są bardzo dobrze dostępne, bo kiedyś rzeczywiście książki po angielsku było trudniej dostać. Czy wiem, o czym jest drugi tom? Nie wiem, ale domyślam się, że jest to kontynuacja przygód y, Seleny, Siliny, jak zwał, tak zwał. E, mamy tutaj gdzieś tam zapoczęty, rozpoczęty w pierwszym tomie trójkąt miłosny. Fabuła pierwszego tomu polega na tym, że główna bohaterka bierze udział w takim turnieju mającym na celu wyłonienie zabójcy, asasina, który będzie pracował na usługi króla, pewnego królestwa. No i nasza główna bohaterka jest bardzo znanym y, zabójcą, właśnie asasinem znanym w całym królestwie. Jest w ogóle super, hiper oczywiście najlepsza. No i tutaj y, prawdopodobnie będą wydarzenia, co się wydarzyło po tym turnieju, który ma miejsce w pierwszym tomie. Myślę, że tej serii chyba za bardzo nie trzeba nikomu przedstawiać, bo Sarah J. Maas jest raczej dość znana i myślę, że Szklany Tron też jest bardziej popularny, chociaż może tutaj bym mogła dyskutować od Dworów, które swoją drogą też mam na półce i też Wam ostatnio pokazywałam w filmie, ale nie będę się bardziej rozgadywać. Myślę, że jeżeli będę chciała wyskoczyć sobie z tego thrillerowego szału, to właśnie sięgnę po coś bardziej fantastycznego. Ostatnią pozycją na takim T B R-ze papierowym, moim takim fizycznym, jest Brandon Sanderson Słowa Światłości, tom drugi właśnie Drogi Królów, czy też Archiwum Burzowego Światła. Droga Królów to jest pierwszy tom, Archiwum Burzowego Światła to jest nazwa serii i ja tę książkę już czytałam, będzie to mój reread, ale czytałam tę książkę prawdopodobnie pożyczając ją od koleżanki albo też wypożyczając ją z biblioteki. Wcześniej swoich egzemplarzy papierowych nie miałam. Teraz jestem już dumną posiadaczką mojej ukochanej serii fantasy, dlatego robię właśnie reread, bo nie czytałam wszystkich tomów, czytałam pierwszy, drugi, prawdopodobnie trzeci, połowę, może dokończyłam trzeci, nie pamiętam dokładnie, bo to było też już jakiś czas temu. No i właśnie teraz sobie robię reread, żeby sobie przypominać. Na okładce mamy tutaj moją ukochaną bohaterkę Shallan, która jest dziewczyną z wielką tajemnicą, z fajnym żartem, yy, właśnie z dobrą historią i w ogóle Droga Królów to jest coś, co uwielbiam. Droga Królów, w ogóle Archiwum Burzowego Światła. Przepraszam Was, że ja tak tych terminów używam zamiennie, co może być czasami mylące dla osób, które nie za bardzo są w temacie właśnie zaznajomione, ale jakoś mi tak weszło to w krew, że Droga Królów to też nazwa serii, a tak wcale nie jest. No i ta cegiełka tutaj oczywiście, że czeka na swoją kolej. Ja bym <laughs> bardzo chciała ją przeczytać właśnie tej jesieni, no ale widzicie jej rozmiar, więc ja też ym, mierzę swoje siły na zamiary, czy jak tam to przysłowie leci.
I nie łudzę się, że będzie to pierwsza książka, po którą sięgnę, bo jednak żeby sięgnąć po takie tomiszcze, to trzeba mieć chyba mentalny taki zapas energii na czytanie właśnie takiej książki, chociaż to jest mój reread i ja tę książkę bardzo lubię, więc może gadam tutaj teraz głupoty, ale mimo wszystko jestem dość zabiegana teraz i jest mi ciężko sięgać po takie cegiełki, nawet jeżeli je uwielbiam. A też planuję za jakiś miesiąc wylecieć gdzieś trochę do cieplejszych miejsc, więc może mi być ciężko taką cegiełkę ze sobą dźwigać, ale myślę, że przed zimą na pewno postaram się chociaż zacząć. Może nie skończyć, ale na pewno zacząć. I przejdziemy sobie jeszcze bardzo krótko przez pozycje, które mam na Legimi zapisane. Jest to aplikacja, której ja używam cały czas i nie jest to reklama ani współpraca, ja po prostu szczerze polecam Wam korzystanie z Legimi. Jeśli chodzi o książki, które sobie tutaj dodałam na mój T B R, to pierwszą książką jest Stella Narodziny Psychopatki. Adrian Bednarek to jest autor, a audiobooka czyta Filip Kosior. I żeby być Wam tutaj szczerą, to zaczęłam tę książkę wczoraj słuchać. Jest to książka, którą prawdopodobnie właśnie Ola Książkochochliczkami polecała i ja się nie interesowałam, o czym jest ta książka. Dodałam ją na T B R tak w ufności, że będzie ona dobra, bo też ma fajną okładkę. I jest to książka, która już mnie trochę zaskoczyła swoją tematyką, ponieważ główną bohaterką jest prostytutka. Poznajemy ją od bardzo młodego wieku, wręcz powiedziałabym młodzieńczego wieku, gdzie jest ona wykorzystywana przez swojego wujka. Wujek nie wykorzystuje ją w taki sposób, jaki myślicie, natomiast jest jej stręczycielem. No i właśnie tak zaczyna się ta historia. Więcej nie przesłuchałam. Doszłam do takiego pewnego momentu w książce, którego Wam nie chcę spoilerować, bo myślę, że był on dość zaskakujący, ale też ta książka mi się wpisuje bardzo mocno tutaj w taki T B R jesienny, właśnie taki mroczniejszy. Mam nadzieję, że ona się potem będzie jeszcze bardziej rozkręcać. A słuchanie pana Kosiora, no, powiem Wam, że naprawdę nawet dla samego lektora warto przesłuchać tę książkę. I przejdziemy sobie dalej. Mam tutaj też na swojej liście Dziennik mojego głodu. Nie mogłabym być sobą, gdybym tej książki nie dodała na swój T B R książkowy tutaj jesienny. Jest to pozycja, którą na pewno będę czytała na czytniku, ponieważ nie ma tutaj wersji właśnie elektronicznej audio, a jest to książka, która jest ważna dla mnie dlatego, że przetłumaczyła ją moja ukochana Agacia Szubiektywnie, z którą się przyjaźnię. Bardzo wielkie gratulacje dla Agacji, chociaż jeszcze tej książki nie przeczytałam, ale jestem pewna, że świetnie jej poszło, bo też wiem, ile Agacja właśnie serca i pracy wkładała w to, żeby tę książkę przetłumaczyć. No oczywiście, że będę ją właśnie czytała i ona się na mojej tutaj liście znajduje. Jeżeli jesteście zainteresowani takimi pozycjami lżejszymi, które sobie dodałam do listy, bo takie też tutaj mam, to mam takie trzy pozycje i nie będę się jakoś bardzo na ich temat rozgadywać, ale czasami, żeby wyjść z tego takiego schematu ciężkich, mrocznych, tajemniczych lub też fantastycznych książek, lubię sobie wskoczyć w coś, co jest komedią kryminalną, tudzież gdzieś tam jest takim cozy klimatem. I mam tutaj How Do You Troop, Licencja na czarowanie i Teściowie muszą zniknąć. To są Dwa audiobooki i jeden e-book, które gdzieś mnie tam zainteresowały i wydaje mi się, że właśnie klimatem mogą być takie troszkę lżejsze. Pozostałe książki sobie raczej zostawiam takie lżejsze na jakiś inny czas, ale te trzy mnie zainteresowały, są one gdzieś tutaj wysoko w takiej mojej kolejności książek, które bym chciała przeczytać i jeżeli będę miała taką ochotę na coś lżejszego, to prawdopodobnie któraś z tych trzech książek się pojawi i myślę, że może być to Teściowie muszą zniknąć, biorąc pod uwagę to, że teraz już mam teściów, to może tak, y, taka instrukcja, jakby to zrobić, żeby znikli, by mi się przydała. Oczywiście żartuję, ale wiecie, tak tematycznie trochę bym sobie do tego podeszła. I też jeszcze tutaj widzę, że mam Popioły i Przeklęty Król. Czy ja dobrze czytam ten tytuł? Popioły i Przekle- Przeklęty Król, tak, dobrze czytam. To jest drugi tom Żmijki, tutaj oczywiście macie okładkę i to jest też coś, co prawdopodobnie będę sobie słuchała w audio, bo pierwszy tom mi się podobał, chociaż nie ukrywam, trochę mam problemy z budową świata i z systemem tam politycznym, który występuje, bo trochę mi się on w głowie nie układa. To jest taka książka fantasy, która opowiada o wampirach, więc wampiry wracają tutaj do łask i rzeczywiście relacja romantyczna, która tutaj została przedstawiona, bardzo mi się podobała. Sam klimat y, takiego turnieju współpracy powiedziałabym, że też był naprawdę spoko, ale właśnie ten system y, polityczny, bo nie magiczny, ale polityczny trochę mi leży, bo wiem, że tam są takie różne grupy wampirów, one są w jakiś sposób połączone, jakieś bunty tam były, trochę mi się to tak średnio układa. I mam też książkę, która bardzo mi tutaj y, przykuwa wzrok, bo ma przepiękną okładkę, prawie jak w domu. To jest książka, którą zaczęłam sobie gdzieś tam słuchać, ale nie mogłam się na nią, na niej skupić, więc ją odrzuciłam. To znaczy odrzuciłam, odstawiłam ją po prostu na jakiś czas, kiedy będę miała więcej pokładów energii i więcej siły na skupienie się. Nie wiem do końca, o czym ona jest, ale widzę na okładce dom, który jest oblany krwią, tudzież właśnie składa się z krwi. No, myślę, że więcej mnie tutaj nie trzeba jakoś za bardzo zachęcać. To jest też książka, którą wydało wydawnictwo Mowa, więc oni raczej wydają dobre książki. Jestem ciekawa właśnie, czy ona mi się spodoba. I ostatnie dwie książki, które sobie tutaj przygotowałam, a raczej zapisałam właśnie na mojej półce w Legimi, to jest Pomoc domowa i Pomoc domowa Sekret od Fridy McFadden. I to jest, myślę, że kontynuacja, ta druga część, właśnie Pomoc domowa Sekret. Jeśli chodzi o tę książkę, to jest ona dostępna tutaj, widzę, tylko w wersji elektronicznej e-bookowej, ale mi to nie przeszkadza, bo ostatnio reaktywowałam swój czytnik i w ogóle nie wiem, czy wiecie, teraz wreszcie można synchronizować Kindla, jeżeli macie Kindla oczywiście, a nie jakiś czytnik, który ma aplikację Legimi już wbudowaną, można to robić przez telefon, co jest super ułatwieniem, bo nie trzeba właśnie podłączać tego do swojego komputera. Ja wcześniej nie miałam komputera z Windowsem, co było dla mnie katorgą, bo znaczy miałam komputer z Windowsem, ale on nie był mój, więc musiałam się prosić o dostęp do niego. Teraz właśnie można sobie to bardzo łatwo zrobić przez telefon. Oczywiście jak wejdziecie w Legimi, tam jest instrukcja. Mi się to udało zrobić i naprawdę jest to game changer. A jeśli chodzi o książkę, to oczywiście jest to kryminał i jest to książka, którą bardzo dużo osób poleca. W ogóle ma ona przepiękną okładkę. Zresztą okładkę macie też tutaj, ja Wam pokazuję, tak patrzę też na telefonie.
I no nie ukrywam, że jest to coś, co mnie skusiło właśnie tyloma pozytywnymi opiniami, recenzjami. Jeśli chodzi o drugi tom, no to dodałam go sobie na półkę, żeby go gdzieś tam nie zgubić i mieć w pamięci, że on istnieje, ale oczywiście najpierw się zabiorę za pierwszy tom. Nie jest to jakoś bardzo wysoko na mojej liście właśnie T B R-owej, bo mam też inne książki właśnie z tego gatunku do przeczytania i nie wiem, czy jak przeczytam to wszystko, to się może już nie wysycę tym gatunkiem, ale to zobaczymy. No ale właśnie tej jesieni myślę, że chciałabym tę książkę przeczytać, bo lubię wiedzieć, co w trawie piszczy, lubię ten gatunek i właśnie chciałabym się zapoznawać, zapoznawać też z takimi nowościami wydawniczymi, chociaż nie jest to aż taka nowość, ale wiecie, o co mi chodzi. I tym właśnie pozytywnym akcentem przeszliśmy do końca tego filmu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli w komentarzu napiszecie mi jedną książkę, którą Wy macie zamiar przeczytać tej jesieni, bo może się jakąś właśnie zainspiruję, zwłaszcza jeżeli będzie to coś takiego bardziej mrocznego i tajemniczego. A jeżeli nie wiecie, co napisać w komentarzu, a bardzo byście chcieli, bo chcielibyście mi pokazać, że dotarliście do tego momentu filmu, że chcecie wspierać mój kanał, albo po prostu chcecie, żebym się uśmiechnęła, to możecie mi w komentarzu napisać tym razem herbata, bo może to będzie taki jesieniarski klimat. Mam nadzieję, że ktoś z Was tutaj do końca tego filmu dotarł. Mi było bardzo miło pogadać Wam trochę o moich planach czytelniczych na jesień. Już nie mogę się doczekać, aż sięgnę po te książki, bo może łudzę się jeszcze tym, że właśnie trochę mój kalendarz się rozluźni w najbliższym czasie i będę miała wreszcie czas sięgać po te książki. Ja się z Wami żegnam. Tutaj na ekranie pojawią się Wam propozycje innych filmów z mojego kanału, które możecie obejrzeć. Było mi bardzo miło do Was pogadać. Żegnam się z Wami. Na razie.